Dzień dobry, Anna Biskupska. Zapraszam Państwa do oglądania ostatniego w tym roku wydania Zgierskiej Przestrzeni. Są wyniki badań dotyczących składu metali ciężkich w roślinach i zasięgu oddziaływania składowisk odpadów niebezpiecznych po dawnych państwowych zakładach Boruta. Naukowcy sprawdzili najnowszymi metodami stan flory na terenach przy ulicy Miroszewskiej i Łukasińskiego oraz przy Struga, czyli na tak zwanym składowisku za Bzurą. Badanie wykazało przekroczenie zawartości cynku i niklu w żywych drzewach. W generalnej ocenie nie są to jednak anomalie krytyczne. W przypadku pozostałych metali ciężkich, takich jak mangan czy żelazo, wyniki były bardzo zróżnicowane i punktowo podwyższone, ale jednocześnie typowe dla tej części aglomeracji łódzkiej.
Mnie osobiście zaskoczyło, że większość z tych metali ciężkich nie ma jakichś przekroczonych w sposób drastyczny tych norm, bo generalnie no, całe środowisko i otoczenie, że tak powiem, które się zajmuje tym obiektem, wskazuje na to, że tu pod każdym względem jest tragicznie, tak? A tutaj z tych naszych badań wynika, że nie wszystkie te metale mają przekroczone zawartości. To niekoniecznie musi świadczyć o tym, że w glebie ich nie ma.
Z tego powodu kolejny etap badań obejmie właśnie próbki gleby, a to pomoże ustalić wpływ, jaki składowiska wywierają na środowisko. Pozwoli również wskazać metody i koszty rekultywacji. Zanim jednak rozpocznie się właściwy proces rekultywacji składowisk, trzeba zabezpieczyć szczególnie teren za Bzurą.
Na tą chwilę trudno jest go nawet do końca dookreślić, czy to ma polegać na wywiezieniu wszystkiego z tego miejsca, czy w ogóle jest to technicznie i technologicznie możliwe, czy też ewentualnie wprowadzenie jakichś innych rozwiązań.
Teren wciąż nie należy do miasta. Być może przejęcie nastąpi w nieodległej przyszłości. Niezależnie od statusu nieruchomości, prezydent miasta i naukowcy są zgodni, że składowisko nie powinno być odwiedzane przez mieszkańców. Żytnia, jedna z ważniejszych ulic osiedla sześćset pięćdziesięciolecia, idzie do remontu. Miasto podpisało umowę na przebudowę w formule zaprojektuj, wybuduj drogi w istniejącym śladzie z trzema tak zwanymi rękawami i ulicą Pszenną. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, kiedy zakończą się prace, mieszkańcy będą mieli do dyspozycji niemal siedemset metrów nowej jezdni wraz z systemem odwadniającym i kompletnym oświetleniem. Wartość robót finansowanych z budżetu miasta to niespełna trzy i pół miliona złotych. Na stawie w Parku Miejskim w Zgierzu po dłuższej przerwie pojawiły się łabędzie. Tym razem była to cała rodzina tych majestatycznych dzikich ptaków, rodzice i trójka młodych. Gdy chwyciły mrozy, ptaki gdzieś się przeniosły, ale mogą wrócić. Ostatnio łabędzie były widziane trzy sezony temu. W zasadzie był to jeden ptak. W dodatku nie zagościł u nas zbyt długo, bo padł.
Winą za to można obarczyć wyłącznie człowieka. Weterynarz nie miał wątpliwości. Łabędź padł, bo był karmiony pieczywem, który ptactwu poważnie szkodzi. Dlatego apelujemy, aby dokarmiać łabędzie zimą w mądry sposób. Zbożem, surowymi lub gotowanymi bez soli, drobno pokrojonymi warzywami. Jeśli nie mamy akurat przy sobie marchwi, kukurydzy, ziemniaków lub otrębów, to możemy skorzystać z kaczkomatów, w których za parę złotych zaopatrzymy się w odpowiednią karmę. Mistrzostwa Polski pojazdów zdalnie sterowanych Race Stars Contest za nami. Rywalizacja odbyła się w hali Mosir osiemnastego grudnia i przyciągnęła zawodników z Polski i z zagranicy.
Czekamy na prowadzącą trójkę. Krawiel Bartosz wysunął się na prowadzenie. Gratuluję, Marcin.
Race Stars to zawody modelarstwa sportowego rangi europejskiej, podczas których w najszybszych klasach można było zobaczyć zawodowych kierowców ze światowej czołówki. Zawodnicy jadą na czas po specjalnie przygotowanym torze. Grudniowa edycja była drugą odsłoną tych widowiskowych zawodów w Zgierzu. Czas na kilka interesujących zaproszeń kulturalnych wprost ze Starego Młyna. Koncert noworoczny w Starym Młynie odbędzie się siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Na scenie z programem obejmującym przeboje opery, operetki, musicalu oraz utwory muzyki popularnej wystąpią znakomici śpiewacy operowi Katarzyna Zając-Caban, sopran i Piotr Wołosz, bas. Więcej na stronie internetowej M O K. szesnastego stycznia zapraszamy na inny interesujący koncert. W obiekcie przy Długiej czterdzieści jeden A odbędzie się wyjątkowy koncert relaksacyjny. Wyjątkowy, bo uczestnicy muszą na niego przyjść z własnymi matami i kocami. Koncert z użyciem gongów, mis i kamertonów terapeutycznych poprowadzi Paweł Klonowski, dyplomowany muzykoterapeuta, naturopata i nauczyciel Qigong. Prowadzący zapewnia, że dźwięki pozwalają skutecznie wyeliminować stres i wszelkie napięcia mięśniowe, obniżając poczucie niepokoju i mają dobroczynny wpływ na funkcjonowanie organów wewnętrznych. Więcej na stronach internetowych Starego Młyna. Na koniec zaproszenie do kina. Na ekranie sali widowiskowej Starego Młyna zobaczymy klasyfikowaną jako czarna komedia produkcję Menu.
We're eating the ocean.
We're eating the ocean.
Are you crying?
<laughs> It's just I find it all very moving.
So it's okay.
Film twórców obsypanej nagrodami Sukcesji oraz komedia Święta inaczej to dwie propozycje do zobaczenia w czwartek dwudziestego dziewiątego grudnia, który to dzień jest ostatnim dniem pracy kina w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
Szanowni Państwo, drodzy zgierzanie, na nadchodzące święta Bożego Narodzenia chciałbym życzyć wszystkim Państwu zdrowych, radosnych, błogosławionych świąt. Niech ten czas będzie dobrze wykorzystany z Państwa bliskimi, z rodziną. Spędźcie go jak najlepiej. Wszystkiego dobrego również na nadchodzący dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
My również dołączamy się do życzeń. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia w styczniu.